Tak wyglądał mini Jack Colta ubrany w kruka. Tu wszędzie te czarne, to dlatego, że nie było nic innego. Ale z tym koniec, teraz ten sam karabinek wygląda tak. Prawda, że piknie? Bo wreszcie są w Polsce dostępne te drobne dodatki Kruk, dzięki którym można całość ładnie skomponować. I teraz jest oryginalne gniazdo Q D w kolorze zielonym i szyny Picatinny pod bipod, pod latarkę. Od razu małe ostrzeżenie. Ta szyna kupiona w sklepie Gun and Outdoor ma bardzo miękkie śrubki. Przy próbie demontażu stało się co się stało, ledwie dało się to odkręcić. A te dodatki Kruk mają solidniejsze śrubki i takie to ładne, że wrzucamy na sklep kanału. Ten sklep, który nie jest jak każdy inny sklep, bo na nim jest tylko to, co na kanale oceniliśmy pozytywnie. Bo to z naszej strony deklaracja, że nie jesteśmy jak kanały reklamowe, których nazw Qolt wymieniać nie będzie, a które w razie problemów udają, że nic nie wiedzą. My bierzemy odpowiedzialność za to, co zarekomendowaliśmy. A przy okazji ten sklep też wspiera działanie kanału, więc Qolt zaprasza do kupowania w nim. No.
Mi, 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 super mi.